Cześć, nazywam się Agnieszka Mikołajczak i jestem magistrem fizjoterapii. W poprzednim filmiku opowiedziałam o sposobie na szybką naukę mięśni podpotylicznych i mam nadzieję, że zapoznaliście się już z tym filmikiem, ponieważ dzisiaj będziemy kontynuować temat. Wiadomo, że ciało ludzkie składa się z samych ważnych rzeczy, bo to, co nie jest ważne, zanika w ramach ewolucji. Jednakże uważam, że te mięśnie mają naprawdę bardzo, bardzo szczególne znaczenie w naszym organizmie. Są ważnymi proprioceptorami, trudny wyraz, naszego ciała, pomagającymi ustabilizować nam głowę w odpowiednim ułożeniu w stosunku do szyi, a więc też w stosunku do całej reszty ciała. I jest to ważne w czasach, kiedy coraz więcej siedzimy i przed komputerem, i w czasie COVID-a, kiedy nagrywam ten filmik, to przed Netflixem. Dzięki temu, że są mięśniami czucia głębokiego, kontrolują one naszą równowagę i ruch, a przez to, że łączą się powięziowo z oponą twardą, a jak opowiem Wam za chwilę, wpływają one również pośrednio na pracę naszego układu nerwowego, a dokładnie nad jego stymulacją, czyli naszymi nerwami i wyciszeniem, które jest mega, mega ważne. Dlatego też uważam, że warto z nimi zapoznać się trochę bliżej. Przepraszam, że nie będę patrzyła bezpośrednio w kamerę, a będę patrzyła w prezentację, gdyż będzie mi łatwiej o tym opowiadać. I tutaj chwileczkę jeszcze pogrzebię, żeby przełączyć Wam prezentację na główny ekran. Ok, jest, więc zaczynamy. Mięśnie podpotyliczne, jak sama nazwa wskazuje, leżą one pod potylicą. I najprościej można rzecz ująć, że biegną one od C1 do potylicy oraz od C2 do C1 lub potylicy, w zależności od tego, który tak naprawdę z tych mięśni mamy w tym momencie na myśli. Nie są, jak widzicie, to duże mięśnie. Są bardzo króciutkie, ale też są i bardzo silne. Nie są mięśniami powierzchownymi, ponieważ leżą pod innymi mięśniami, między innymi pod czworobocznym grzbietu. Jest ich 5. I mamy tutaj je wymienione wszystkie w kolejności, w jakiej będziemy je omawiać. A mianowicie prosty tylny głowy mniejszy, większy, skośny głowy dolny i górny oraz prosty boczny głowy.
Mówi się o dość dużej zmienności anatomicznej tych mięśni, ponieważ mówimy tutaj o 45% w przypadku bochenka, więc myślę, że sporo. Często dochodzi do zdwojenia tych mięśni, szczególnie prostych. Rzadko do redukcji prostego tylnego mniejszego i zastąpienia go większym. I rzadko też dochodzi do zdwojenia skośnego górnego głowy. Tak. Zanim jednak przejdziemy do omawiania tych mięśni, chciałabym Wam przedstawić schemat, na którym będziemy pracować i jest on tutaj na tym slajdzie. To podłużne półkole do góry to potylica. Dokładnie pamiętamy, gdzie się przyczepiają te mięśnie, a mianowicie poniżej kresy karkowej dolnej kości potylicznej i to półkole będzie nam to przedstawiało właśnie. Trójkąty, które znajdują się po środku, skierowane wierzchołkiem w dół, będą nam przedstawiały wyrostki kolczyste. Oczywiście pamiętamy, że C1 nie ma wyrostka kolczystego, tylko guzek tylny, a oczywiście C2 już ma normalny wyrostek kolczysty. I jak się pewnie już domyślacie, te bocznie skierowane trójkąty po prawej i po lewej stronie będą nam przedstawiały wyrostki poprzeczne kręgu zarówno szyjnego, jak i szyjnego pierwszego, jak i drugiego. Tak, w ten sposób. Tak na marginesie polecam Wam bardzo naukę poprzez rysowanie mięśni, wymyślanie własnych schematów, bo naprawdę o wiele łatwiej to wszystko sobie zapamiętać. Nauka za pomocą wyobraźni też jest jak najbardziej ok, bo nauczenie się i zdanie to naprawdę nie jest sukces. Sukcesem jest dopiero fakt, kiedy potrafimy to wszystko sobie wyobrazić, połączyć, przetworzyć, umiejscowić w organizmie i znaleźć korelację pomiędzy innymi strukturami, które w tym organizmie są. Wtedy dopiero możemy, kiedy znamy te wszystkie współzależności, mówić o sukcesie. Dobra, wracamy do schematu. Mięśnie. Pierwszy zaznaczony mięsień, o którym mieliśmy mówić, to prosty głowy tylny mniejszy. Zaznaczony jest on na tym schemacie na czerwono, jak widzimy, i biegnie od guzka tylnego C1 do poniżej kresy karkowej dolnej w części przyśrodkowej. Jego funkcją przy działaniu obustronnym oczywiście pamiętamy o tym, że praca wyizolowana mięśni to jest naprawdę abstrakcja.
i nie da się raczej tego zrobić, ale no, w ramach nauki o tym mówimy, więc praca obustronna tych dwóch mięśni to jest wyprost. Praca jednostronna, czyli praca jednego mięśnia, to jest skłon w bok i rotacja w tą samą stronę, po której jest mięsień. Unerwienie tego mięśnia pochodzi z nerwu podpotylicznego, gałęzi tylnej, nerwu szyjnego pierwszego. Pamiętajcie, przyczepię się do C1, nerwu szyjnego pierwszego. Ok. Prosty tylny głowy większy i tutaj zatrzymamy się dłużej. Jest on w naszym schemacie oznaczony na zielono, więc jak widzimy, leży obok prostego tylnego mniejszego głowy. Rozpoczyna się piętro niżej, dokładnie na wyrostku kolczystym C2 i biegnie bocznie od mniejszego, jak wspomniałam, czyli przyczepia się do miejsca poniżej kresy karkowej dolnej części środkowej. Unerwienie tego mięśnia pochodzi z nerwu podpotylicznego, z gałęzi tylnej nerwu szyjnego, pierwszego i drugiego. Funkcja, jaką pełni, jest taka sama jak ten, który omówiliśmy wcześniej, czyli mniejszego, tylko że w minimalnie większym zakresie, a mianowicie działając obustronnie jest to wyprost, a działając obustronnie, działając jednostronnie jest to skłon w bok i rotacja w tą samą stronę, po której leży mięsień. Dlaczego tutaj zatrzymamy się dłużej? Ano dlatego, że mądrzy w swoich książkach napisali, że to jest właśnie ten mięsień, którego włókna wnikają do kanału rdzenia kręgowego, a dokładnie wplatają się w powięź, która tam wnika, i do tego jeszcze ta powięź przyczepia się do opony twardej, modelując jej napięcie. A to już może nam wpływać na pracę układu nerwowego. Jeśli przy mięśniach podpotylicznych jest mowa o dużym zagęszczeniu włókienek nerwowo-mięśniowych, bo aż 36 wrzecionek przypada na 1 gram tego mięśnia, to mówimy tych mięśni, to mówimy właśnie o prostym tylnym większym głowy. W badaniach porównano go z pośladkowym wielkim i tutaj dlaczego z tym? Ponieważ on należy również do mięśni równowagi. I tutaj wypadło to trochę na niekorzyść mięśnia pośladkowego wielkiego, a mianowicie przypada tam 0,7 włókna na gram tego mięśnia, więc trochę różnicy jest. Wiadomo, że masa pośladkowego z tym tylnym jest zdecydowanie inna, ale to również nam udowadnia to, że no nie zawsze liczy się masa, nie zawsze liczy się wielkość, a czasem po prostu to, co jest w środku. Tak górnolotnie. Ok, czucie głębokie mamy. Dodatkowo możemy też wnioskować, że gdy dochodzi do osłabienia tego mięśnia, czyli do atrofii, dochodzi do osłabienia czucia głębokiego. A to prowadzi do zaburzeń równowagi posturalnej w tym rejonie. Dobra, starczy. Skośny głowy dolny. Zaczyna się on w tym samym miejscu, co ten poprzednio omawiany, czyli na wyrostku kolczystym C2, kręgu obrotowego, czyli, a kończy się na wyrostku poprzecznym kręgu szczytowego, czyli C1. Mamy go zaznaczonego kolorem fioletowym. Jego globalna, czyli obustronna praca będzie nam wspomagała wyprost, natomiast jednostronna rotację w tę samą stronę, po której działa mięsień, ale jako jedyny nie daje nam komponenty uniesienia brody. I to warto zapamiętać. Unerwienie, jak na zaczynający się od C2 przystało, co wiemy z poprzedniego filmiku, pochodzi z nerwu podpotylicznego z gałęzi tylnej, nerwu szyjnego pierwszego i drugiego. I skośny głowy górny, zaznaczony kolorem żółtym tutaj mamy, jest zdecydowanie malutki. Zaczyna się tam, gdzie poprzedni się kończy, żeby łatwiej nam było zapamiętać, czyli na wyrostku poprzecznym C1. Biegnie do potylicy, a dokładnie do miejsca poniżej kresy karkowej dolnej kości potylicznej w części bocznej. Tak jak na te wszystkie mięśnie przystało, doprowadza do wyprostu w odcinku szyjnym. Działając jednostronnym mamy tutaj zgięcie w tę samą stronę, ale jako jedyny rotuje w stronę przeciwną. Oczywiście cały czas pamiętamy, że mówimy tutaj o ruchach minimalnych, a nie globalnych. Co do unerwienia jest takie jak przy mniejszym i ostatnia gwiazda dzisiejszego wieczoru, prosty głowy boczny. Zaznaczony tutaj na rysunku na szaro, zaraz przy tym żółtym i biegnie on sobie od wyrostka poprzecznego C1 do powierzchni dolnej wyrostka szyjnego kości potylicznej. I tak sobie tutaj z boku odmieniec izolację zrobił, jak nazwa wskazuje, i tu tylko komponenta wyprostu przy działaniu obustronnym jest i skłon w bok w tę samą stronę, po której mięsień pracuje.
A że jest z boku i przyczep końcowy sobie zmienił, więc i w unerwieniu sobie indywidualista nagrzebał, więc nie ma unerwienia z gałęzi tylnej, a z gałęzi przedniej. Czyli dokładnie nerw podpotyliczny z gałęzi przedniej nerwu szyjnego pierwszego. Ok, mamy wszystkie omówione. Na tym slajdzie jest szkic wszystkich pięciu mięśni położonych, gdzie łatwo nam zauważyć sobie korelację między nimi, jak leżą na potylicy obok siebie. Oczywiście jest to schemat i mam nadzieję, że wiemy to, że to są tylko i wyłącznie kreseczki, w naturze są to porządne brzuśce mięśniowe, które wypełniają dużą część tej przestrzeni. Widać, jak te żółte, czyli skośny górny biegnie w inną stronę od pozostałych, więc tutaj ta rotacja będzie zachodziła w inną stronę. I tutaj też chciałam Wam zwrócić uwagę na inne dodatkowe funkcje tych mięśni. A mianowicie takie, że są one stabilizatorami głowy. Kontrolują one ruch czaszki względem C1 oraz C1 względem C2. Dają one nam poczucie równowagi. Współpracują funkcjonalnie z mięśniami okoruchowymi i są częścią taśmy powierzchownej tylnej według Meyersa. Przykurcze tych mięśni, do których notorycznie dochodzi na przykład w sytuacjach stresowych, których mamy zdecydowanie niemało, w posturze typu hak na mięso idąc za Rakowskim, powoduje to wyprost w odcinku szyjnym, ale i o konsekwencjach tego powiemy sobie na kolejnym slajdzie. Sekundę tylko przełączę. I dlatego na kolejnym slajdzie, ponieważ tutaj mamy w kolorze tego ostrego różu zaznaczony tak zwany trójkąt podpotyliczny. A trójkąt ten zbudowany jest ze ściany bocznej mięśnia prostego tylnego większego głowy, tego, którego mamy zaznaczone kolorem zielonym, ściany przyśrodkowej mięśnia skośnego dolnego głowy na fioletowo, a górnego na żółto. Tak, w ten sposób. Oczywiście pamiętamy też, że ten otwór nie jest tak duży, no bo to jest schemat i w rzeczywistości tu jest trochę mało miejsca, a miejsce to jest ważne, ponieważ w tym miejscu znajduje się, widzimy tak naprawdę część boczną łuku tylnego C1 wraz z bruzdą dla tętnicy kręgowej, więc i tętnicę kręgową oraz nerw podpotyliczny i potyliczny większy i mniejszy.
I teraz, jeśli dochodzi do notorycznego wyprostu, czyli napięcia mięśnia podpotylicznego, czekajcie, bo coś się zawiesiło, ok. I teraz tak, jeśli dochodzi do notorycznego wyprostu, czyli napięcia tych mięśni podpotylicznych, dochodzi również do zmniejszenia przestrzeni trójkąta, a co za tym idzie do ściśnięcia tętnicy i nerwu i to powoduje najróżniejsze objawy, takie jak zawroty głowy, bóle głowy, sztywność karku czy też szumy uszne. Jeśli jesteśmy już przy bólach głowy, to charakterystyczne dla tych mięśni podpotylicznych są bóle, których pacjenci mówią o tym, jakby mieli za ciasno w głowie, jakby ktoś im opaskę za ciasną po prostu założył. Jeśli chodzi o to, jak szukać tych mięśni. Cały czas mówimy o punktach odniesienia, jeśli chodzi o anatomię, więc czas w końcu znaleźć te punkty odniesienia na ciele. Najbardziej charakterystyczny z tych punktów jest guzowatość potyliczna leżąca z tyłu, po środku dokładnie. Jeśli ułożymy palce z tyłu szyi w linii pośrodkowej ciała, idąc ku górze na potylicę, natrafimy na bardzo charakterystyczną wyniosłość i jest to właśnie guzowatość potyliczna. Bocznie od niej, zarówno w prawo, jak i w lewo, wyczujemy wzniesienie. Jest to kresa karkowa górna, a poniżej u części osób będzie to praktycznie na linii włosów, jest to kresa karkowa dolna. I to jest właśnie miejsce, poniżej którego przyczepiają się mięśnie podpotyliczne. Mają tutaj swoje przyczepy końcowe. Ale to nie wszystko. Jak wrócimy na guzowatość potyliczną i zjedziemy z niej w linii pośrodkowej ciała wzdłuż szyi, to pierwsza wyniosłość, jaką napotkamy, to jest wyrostek kolczysty C2, ponieważ pamiętamy, że C1 nie ma wyrostka kolczystego, tylko guzek tylny, aby nie ograniczać ruchu wyprostu i zgięcia w odcinku szyjnym. I idąc za uchem od dołu płatka ucha ku górze, ale i do tyłu, nadziejemy się na kolejną wyniosłość i tutaj mówimy o wyrostku sutkowatym kości skroniowej, a idąc do przodu natkniemy się na kąt żuchwy, a pomiędzy nimi w dole, palpując w kierunku kręgosłupa, znajdziemy wyrostek poprzeczny C1. I teraz fajnie byłoby sobie wziąć kredki czy pisaki do rysowania po ciele, rozrysować te punkty, połączyć między sobą, jak biegną te mięśnie, aby łatwiej nam było zapamiętać je. Fajnie by było też użyć tych samych kolorów, których mamy tutaj w prezentacji, będzie zdecydowanie łatwiej. I jak dzieci bawimy się w rysowanie po ciele, a przy okazji uczymy się o tych mięśniach.
Jak je rozrysujecie, ale zaznaczam, dobrze rozrysujecie, to możecie poprosić osobę, na której to narysowaliście, o wykonanie ruchów szyi, takich jak wyprost, zgięcie, skłon w bok, zarówno w prawo, jak i w lewo, rotację w prawo i w lewo, zobaczyć, przy których tych ruchach te mięśnie się rozciągają, przy których się skracają, z którymi współpracują, względem których są antagonistami. Także bez większego wysiłku możecie bez wielkiego kucia łatwo i przyjemnie zapamiętać sobie te mięśnie i ich funkcje. I może nie doświadczyć pracy tych mięśni, ale bo palpacyjnie tego w ten sposób nie doświadczycie, jeśli nie potraficie palpować, ale chociażby w sposób powierzchowny zobaczyć, jak one względem siebie pracują. Mięśnie te można przetestować, o ile możemy mówić o wyizolowanej pracy mięśni i wyizolowanym testowaniu konkretnych mięśni, ale w sposób ogólny, patrząc po stanie napięcia, skrócenia wzrokowo widząc tak naprawdę zespół skrzyżowania górnego, czy też palpacyjnie wykonując test wyizolowanej pozycji w leżeniu tyłem, no, można złapać jego dysfunkcję. Nie będziemy tutaj jednak skupiać się na testowaniu, ani też na pracy terapeutycznej tych mięśni, gdyż nie skończylibyśmy do jutra, ponieważ koncepcji pracy jest wiele. Dosłownie czym chata bogata, jednakże nie w ilości wykonanych technik przez terapeutę tkwi sekret pracy, ale też na umiejętności palpacji, świadomości tego, co czujemy pod palcami, jaki efekt chcemy osiągnąć oraz jakimi technikami chcemy to osiągnąć, jak daleko pozwoli nam z terapią pójść pacjent, bo możemy być genialnymi terapeutami w terapii punktów spustowych czy też igłowania, ale jeśli pacjent jest w notorycznym napięciu i w straumatyzowanym napięciu, to raczej nie pozwoli nam pracować siłowo, ale zaznaczam raczej, bo każdy też jest indywidualny. I tutaj raczej znowu należałoby popracować bardziej delikatnymi technikami, aby jeszcze więcej tej tkanki nie traumatyzować. Także w związku z tym, że tu jest tak wiele zmiennych, wszystko zależy od pacjenta, jaki do nas przyjdzie i od tego, w czym my się czujemy dobrze, No, praca tu będzie różna. I dlatego, że jest tyle tutaj tych współkomponentów, czy też współczynników, chorób współistniejących, napięcia ciała, nie będziemy przedstawiać terapii, ale opowiemy sobie o auto. Z terapii wspomnimy sobie tylko tutaj o tym, że możemy pracować takimi technikami jak masaż tkanek głęboki, masaż funkcyjny, masaż poprzeczny, terapia punktów spustowych, pozycyjne rozluźnianie, techniki energizacji mięśni, terapia czaszkowo-krzyżowa, uwalnianie mięśniowo-powięziowe. No, jest w czym wybierać. Dla każdego coś miłego. Kwestia, w czym ja jako terapeuta czuję się dobrze i na co pacjent mi pozwala. Także w czym chata bogata? Wybierajcie sobie. Ale opowiemy sobie o autoterapii.
Przechodzimy więc do autoterapii. Zaczniemy od wygodnego leżenia na plecach i podłożenia sobie pod potylicę dwóch piłeczek tenisowych, które są zwinięte ciasno w skarpecie. Można użyć oczywiście profesjonalnego sprzętu, ale można też i taki sprzęt sobie wykonać samemu w domu. Jak pokazuję to w osobnym filmiku, gdzieś tutaj wyświetli Wam się link. Pozycja nie może być bolesna. Leżymy kilka minut, możemy się delikatnie poruszać, aby sprawdzić, czy nie ma więcej miejsc do rozluźnienia i jak znajdziemy lekko bolesne miejsce, czekamy na rozluźnienie, bądź za pomocą tego ruchu rozmasowywujemy je. Rozcieranie. Jest to typowy ruch rozcierania z masażu klasycznego i jak widzimy teraz możemy wykonać kółeczka w miejscu i przesunąć się kawałek dalej na mięśniach podpotylicznych lub bez odrywania rąk od otworu wielkiego na boki rozmasowywać ruchem właśnie rozcierania kolistego te mięśnie i będzie to za chwileczkę widoczne na filmiku. Jeśli wyczujemy gdzieś bardziej napięte struktury, możemy tam chwilę dłużej pozostać, w cudzysłowie pokręcić te kółeczka i dłużej je porozcierać. Przytrzymanie z rozciągnięciem. Jest to technika, w której chwytamy najpierw jedną ręką, a później drugą, aby było równomiernie zastymulowane z obu stron. Chwytamy cały obszar mięśni podpotylicznych, przytrzymując go, stabilizując i powoli, ale naprawdę powolutku robimy zgięcie w odcinku szyjnym, czyli ciągniemy brodę w kierunku mostka.
Pamiętamy, że są to drobne mięśnie, więc nie odpowiadają za ten globalny ruch w całości, ale delikatne zgięcia z rozciągnięciem mięśni poprzez ich stabilizację w czasie tego ruchu doskonale wpłynie na ich rozluźnienie. Wysuwanie i cofanie brody. Najpierw możemy wykonać ten ruch czynnie, czyli same ciało nam pracuje, a później, kiedy zaczyna nam ten ruch już bez problemu wychodzić, kiedy czujemy pracę tych mięśni, możemy wspomóc jeszcze ręką, dociskając brodę, aby ten ruch był jeszcze bardziej pogłębiony. Punkty spustowe. O sposobach poszukiwania punktów spustowych jest kilka teorii, jednakże dla takiego prostego, domowego sposobu poszukajcie po prostu w poprzek włókienek mięśniowych bardziej bolesnych punktów, groszków, fasolek. Różnie jest to przez pacjentów opisywane i przytrzymajcie do momentu rozluźnienia. Możecie wspomóc pracę swoich palcy, układając jeden na drugim, bo wtedy mniej one się męczą. Poczekajcie na rozluźnienie tych tkanek. Możecie też odczuwać promieniowanie w tym czasie. Dla tego mięśnia charakterystyczną drogą jest okolica nad uchem do przodu i do tyłu, jak pokazywałam na którymś wcześniejszym slajdzie, i trochę też nad oko. Poczekajcie, naprawdę poczekajcie na rozluźnienie i wtedy poszukajcie dopiero innych punktów spustowych. Nie róbcie jednocześnie prawej i lewej strony, tylko najpierw jedną, a później drugą. I ostatnie, co chciałam Wam pokazać, to rozciąganie. Zahaczacie się od strony przyśrodkowej na mięśniach, jakbyście zahaczali się o kotarę i chcieli ją rozsunąć na boki. Wolnym ruchem od środka w kierunku uszu rozciągacie bez bólu tą przestrzeń, powtarzając kilkakrotnie tak naprawdę według własnych potrzeb.
Ok, ja się już nagadałam. Na tym zakończymy. Jeśli jesteś terapeutą, to niech te ćwiczenia będą dla Ciebie inspiracją. Możesz również do tych ćwiczeń odesłać swojego pacjenta, jeśli są akurat one dla niego. Jeśli jesteś pacjentem, bardzo proszę, nie kombinuj sam na własną rękę. Doradź się osoby, która weźmie na siebie odpowiedzialność za to, co Ci zleci, gdyż odcinek szyjny i głowa są zbyt ważne, żeby podchodzić do tego lekkomyślnie. Niech ktoś odpowiedzialny skoryguje, przećwiczy to z Wami, zobaczy, czy wykonujecie je dobrze, coś doda, odejmie, po prostu zrobi z Wami to, co jest ewidentnie dla Was wskazane i wykluczy to, czego nie wolno Wam robić. Mam nadzieję, że się rozumiemy. Także tym akcentem zakończę. Życzę Wam miłej pracy, miłej nauki, rysowania i ćwiczenia. Przyjemnego dnia.